Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje serię Poznaj Najświętszą Maryję Pannę. Zaprasza ojciec Józef Schryvers. Wszyscy wierni powtarzają nieustannie: Maryja jest naszą matką. Kościół Święty w liturgii i modlitwach zachęca nas do wzywania jej pod tym mianem, a serce, choćby go nikt nie pobudzał, samo czuje nieprzeparty pociąg do uciekania się do niej, jako do ukochanej matki. Ważną jednak rzeczą jest pogłębienie tej prawdy, że Maryja to nasza matka. Jest ona o wiele więcej rzeczywistą i bardziej pocieszającą, niż by się na pierwszy rzut oka zdawało. Najświętsza Panna wydała na świat Jezusa Chrystusa. Jest ona prawdziwą matką Jezusa, Boga człowieka. Jest to artykuł wiary. Bo kim jest Jezus Chrystus? Jest Odkupicielem, jest głową ciała, którego członkami są wszyscy chrześcijanie. Jest pierworodnym nieprzeliczonego mnóstwa braci. Jest tym wszystkim ze swej istoty. Nie jest to człowiek zwyczajny, któremu powierzono pewną misję, a mianowicie misję odkupienia świata, stania się ojcem wielkiej rodziny wiernych. Nie, to posłannictwo jest w nim odwieczne, istotne. Sam Bóg, postanawiając wcielenie słowa dla zbawienia świata, nie może go rozumieć inaczej niż jak pośrednika, pierworodnego, głowę ciała mistycznego. Na to był przeznaczony, na to przyszedł na świat. Kiedy młody lewita przyjmuje święcenia kapłańskie, przyjmuje nową godność, która go już wprawdzie nie opuści, ale która nie jest mu wrodzona. Nie urodził się kapłanem, nie jest kapłanem z natury. Pan Jezus przeciwnie, jest kapłanem, jest pośrednikiem z urodzenia, barankiem ofiarowanym od założenia świata, jest odkupicielem. Matką tego to Jezusa jest Najświętsza Panna. Nie porodziła ona jakiegoś Chrystusa w oderwaniu, lecz jest matką tego właśnie Jezusa, Odkupiciela z istoty, który jest nierozerwalnie złączony z nami, jak głowa złączona jest z członkami, a gałąź z pniem.
Stając się zatem matką tego Jezusa, staje się również matką tych wszystkich, którzy tworzą z Nim jedno. Wydając na świat głowę, wydaje też członki. Dając życie Odkupicielowi, udziela go również i odkupionym. Postarajmy się jeszcze lepiej zrozumieć ten plan Boży i tajemnicę macierzyństwa Maryi. Najświętsza Panna dała Panu Jezusowi naturę ludzką. Jednakże Kościół nie mówi, iż jest matką człowieczeństwa Chrystusowego, lecz że jest prawdziwą Matką Boga. I rzeczywiście, człowieczeństwo Chrystusa nie istnieje samo w sobie, lecz jest hipostatycznie złączone z bóstwem w osobie Słowa. Najświętsza Panna nie wydała zatem na świat człowieczeństwa Chrystusa, lecz wydała Jezusa Chrystusa, Boga człowieka. To też dając życie Chrystusowi, porodziła Jezusa Odkupiciela. Nie mogła wydać na świat Jezusa, który by nie był równocześnie z konieczności naszym bratem, który by nie był głową ciała, a my jego członkami. W tym Chrystusie zatem, którego ona jest matką, my się już zawieramy. Tego Chrystusa już jesteśmy cząstką. Jego życie już w nas krąży. Tak zatem Maryja, będąc matką Jezusa, nie może nie być naszą matką. Nie może więc nas wyłączyć, nie może nas odtrącić od swego łona. W niej przebywamy z Jezusem, jesteśmy cząstką jej Syna. Zauważ, duszo chrześcijańska, że ten ścisły związek, który cię łączy z Jezusem i który bezwzględnie czyni cię dzieckiem Maryi, nie jest rzeczą przypadkową, która trafem wślizgnęła się w plany Boże. To rzecz obmyślona, postanowiona w zamiarach Bożych wraz z wcieleniem Słowa. Macierzyństwo Maryi stanowi w odniesieniu do ciebie istotną część całego planu Bożego. Gdyby chciano cię oderwać od jej macierzyńskiego łona, równałoby się to oderwaniu samego jej Syna. Byłoby to zniweczeniem dzieła odkupienia. O Maryjo najdroższa, jakąż radością napełnia mnie ta myśl. Jakże się dobrze czuję w Tobie, ukryty w Twym sercu, jak dziecię na łonie matki. Jakże odczuwam Twe macierzyńskie serce, czuwające nade mną i udzielające mi kropla po kropli tej łaski, której tak potrzebuję, by wzrastać w Jezusie. Pragnę zawsze pozostać złączony z Tobą i prosić Cię, byś mnie kochała.
Maryja jest naszą matką. Cały świat chrześcijański z upodobaniem to głosi, lecz wyjąwszy uczonych, nikt nie myśli, by tego dowieść. To też dla duszy prostej byłby to trud zbędny. Przekonanie to zostało wyryte przez samego Boga w duszy chrześcijanina w chwili, gdy stawał się bratem Jezusa. Czemu, drogi słuchaczu, w twej najwcześniejszej młodości tak bardzo cię pociągały przybytki Najświętszej Panienki? Czemu z tajemniczym wzruszeniem brałeś udział w pielgrzymkach odprawianych ku jej czci? Dlaczego tyle uroku znajdowałeś w odmawianiu różańca i z takim upodobaniem przesuwałeś jego ziarenka, powtarzając zdrowaś Maryjo? I nie ty jeden odczuwałeś ten urok. Inne dzieci w twym wieku doznawały takiego samego wzruszenia. Tak samo cichutko klękały przed obrazem Najświętszej Panny, oświadczając jej swą miłość i modliły się do niej w potrzebie. Każde wyobrażało sobie, że w szczególny sposób kocha swą niebieską matkę. A ona odpowiadała na miłość każdego z nich tak, jak gdyby jej oczy i serce tylko na nie były zwrócone. Nawet wiek nie zdoła pozbawić świeżości tego nabożeństwa. Człowiek o zgrubiałych rękach, poranym czole, o twarzy słońcem spalonej, skłaniając się przed wizerunkiem Maryi, odczuwa tę samą ufną miłość, jaką miał w latach młodzieńczych. Nawet starzec osamotniony, pozbawiony ciepła rodzinnego, bo go już wszyscy najbliżsi opuścili, ze wzruszeniem myśli o Maryi, którą niedługo ujrzy w niebie i która zaspokoi wszystkie jego pragnienia. I nie sądź, by ta tkliwość dziecięca była udziałem jednego tylko narodu, jednego kraju. Każdy naród czci ją z potrzeby serca, wzywa ją, wynajduje wzruszające sposoby okazania jej swej miłości. Wznosi ku jej czci kościoły, stawia przydrożne kapliczki z obrazem Panienki i urządza pielgrzymki do jej świątyń. I każdy naród wyobraża sobie, że przewyższa w tym nabożeństwie wszystkie inne. Heretycy i niedowiarkowie, którzy otrzymują promień światła z góry i powracają do prawdziwej wiary, przechodzą nagle od obojętności lub niechęci do ufności i miłości ku tej czcigodnej matce. Dawniej zarzucali wiernym przesadny kult dla niej. Teraz nie mają dosyć słów na uwielbianie Królowej Niebios.
Wreszcie nawet ci, którzy poszukują po omacku i wśród cielesnych wyobrażeń Boga nieznanego, ale bliskiego, muszą się poddać miłosnemu panowaniu Najświętszej Panny. Skoro tylko usłyszą o przywilejach i chwale Matki Bożej i zostaną przyjęci na łono Kościoła, szybko powstaje w ich sercach nabożeństwo i gorąca miłość do Matki Niebieskiej. Tak pobożnie ją wielbią, z taką ufnością, jak chrześcijanie urodzeni w kraju rdzennie katolickim. Ta ogólna dążność wszystkich serc chrześcijańskich ku Najświętszej Pannie, poczęta już w zaraniu chrześcijaństwa, trwa do naszych dni, pomimo napaści niewierzących, pomimo obojętności i sceptycyzmu, które zachwiały tyle wierzeń, zmroziły tyle zapału. Uczucie, które zwracało pierwszych chrześcijan ku Najświętszej Pannie, zwraca i dzisiejszych z jednaką zawsze siłą i wzruszeniem. Entuzjazm, który ogarnął w czwartym wieku mieszkańców Efezu, gdy ojcowie soboru ogłosili, iż Maryja jest prawdziwą Matką Boga, nie był większy niż ten, który opanował Rzymian i katolików całego świata, gdy w dziewiętnastym wieku papież Pius dziewiąty ogłosił dogmat niepokalanego poczęcia. Kościół mógł to uczucie tak powszechne podtrzymywać i nadawać mu odpowiedni kierunek przez nauczanie, ale go nie stworzył. Raczej Kościół był zachęcany przez swe dzieci, niż sam je do tego nabożeństwa nakłaniał. Pobudzany miłością wszystkich wiernych, mnożył święta ku czci Maryi, rozszerzał jej kult, raz po raz określał jej przywileje i hojnie zlewał swe skarby na czcicieli Najświętszej Panny. Nadto w pewnych bardziej krytycznych chwilach dziejowych, przez głos swych najwyższych pasterzy, zwracał w jednym wspólnym błaganiu umysły i serca ku Matce Niebieskiej. Skądże pochodzi to uczucie tak powszechne, które przetrwało wieki całe? Ożywia jednakowo wszystkie narody katolickie, nie zawodząc nigdy, mimo różnicy wieku, miejsca i czasu. To uczucie nie może mieć źródła w ludzkich tylko pomysłach. Jest ono niezależne od zmian i warunków przejściowych. Pochodzi zatem z góry. Duch Święty wlał je w duszę chrześcijańską, gdy ją czynił dzieckiem Boga, kiedy jej użyczał życia Jezusowego, gdy ją powierzył macierzyńskiej opiece Maryi.
Wraz z godnością dziecka tej niebieskiej Matki wyrył w duszy niezłomną miłość ku niej, ufność dziecięcą, której ani wiek, ani zmienne koleje życia, ani nawet ułomności i upadki nie zdołają całkiem zagasić. Najświętsza Panna jest naszą matką, matką niezrównanej dobroci i czułości. Bóg zapisał tę prawdę na pierwszej karcie historii naszego odkupienia. Wyrył ją w najgłębszych tajnikach naszego serca. Wreszcie pozwala nam ją odkrywać na każdym kroku w przyrodzie. Czyż nie jest uderzające, że wszędzie we wszechświecie, gdziekolwiek ukazuje się zarodek życia, opatrzność wyznacza matkę do strzeżenia go? Czyż mogłaby zapomnieć dać nam matkę, która by strzegła w duszach naszych nienaruszalności tego tajemniczego zarodka życia nadprzyrodzonego, będącego uczestnictwem w jej własnym boskim życiu? Czyś nie zauważył, jak zwykły pączek, ledwie dostrzegalny na gałęzi, która go zrodziła, jest ciepło otulony, żeby ani srogość nadchodzącej zimy, ani zabójcze cięcia owada nie mogły mu zaszkodzić? Potrzeba długich miesięcy i drobiazgowych przygotowań, zanim natura, matka tego nowego pędu, pozwoli listkowi rozchylić osłonę lub kwiatowi otworzyć swój kielich. Powietrze musi być najpierw dobrze oczyszczone przez długie i ostre chłody. Temperatura umiarkowana, łagodnie ogrzana przez wiosenne słońce i odświeżona dobroczynnym deszczem. I czymże jest ta drobna istota? To prosty pączek. Lecz ten pączek jest istotą żyjącą, odbiciem istoty najwyższej. Choć z niezmiernej odległości bierze jednak prawdziwy udział w jej życiu. Czyż nie zasługuje więc na to, by Bóg otoczył go troskliwą opieką? A cóż się dzieje wtedy, gdy Bóg stworzy już nie roślinę, lecz istotę bez porównania wyższą, owad obdarzony czuciem i zdolnością poruszania się? O, wtedy pieczołowitość w dwójnasób wzrasta. Motyl złoży swe jajeczka tylko tam, gdzie jego potomstwo, budząc się do życia, znajdzie stół obficie zastawiony. A gdy nadejdzie chwila przeobrażenia się, poczwarka z siebie samej wysnuje cudowną osłonę, do której nic nie dotrze, co by mogło zakłócić jej sen.
Trzeba było do tego stopnia mnożyć te cudowności, aby zachować życie pospolitej gąsienicy i przelotnego motyla? Tak, gdyż to są istoty żyjące. Mają one w niebie Stwórcę, który je kocha, gdyż są odbiciem jego życia. A im do większej doskonałości przeznaczona jest istota żyjąca, tym bardziej opatrzność mnoży dowody swej opieki nad nią. Każdemu zwierzęciu daje serce matki, wyposażone nadzwyczajnym instynktem do odgadywania potrzeb swego nowonarodzonego, obdarzone zadziwiającą siłą lub zręcznością do obrony jego zagrożonego życia. Zwierzęta, które zwiemy drapieżnymi, dla potomstwa swego są nad wyraz tkliwe. A cóż można powiedzieć o pieczołowitości Stwórcy, gdy chodzi o stworzenie duszy nieśmiertelnej i powierzenie jej ciału ludzkiemu? Ile nieskończonych ostrożności poweźmie opatrzność już zawczasu, aby ten malutki zarodek, ożywiony już duszą, noszącą podobieństwo do Boga, znalazł mieszkanie zaciszne i wygodne, gdzie żadne zgubne wpływy z zewnątrz nie mogłyby zaszkodzić jego powolnemu rozwojowi. A kiedy ta słaba istota wzmocni się o tyle, by żyć samoistnie, znajdzie nad swą kołyską matkę, arcydzieło przemyślnej miłości i niezmożonej cierpliwości, która nie zna żadnej innej radości nad czuwanie nad swym niemowlęciem i karmieniem go własną piersią. Czy teraz domyślasz się już, dlaczego w niebie masz matkę i czym jest ona dla ciebie? Czymże jest życie ciała w porównaniu z życiem łaski? Czym to krótkie bytowanie w obliczu życia bez kresu? Czym życie ludzkie wobec życia boskiego, które wlewa łaska? To zaledwie prosty szkic, jak gdyby próba aktu twórczego. Prawdziwe życie, życie doskonałe, arcydzieło, to życie nadprzyrodzone. Jaką zatem matkę musiał Stwórca postawić nad kolebką duszy, która rodzi się do tego właśnie życia?
O rozumiem, dziewico błogosławiona, dlaczego widziałem Cię pochyloną nad sobą jak matkę od mych najwcześniejszych lat? Dlaczego to w troskach dziecięcych odruchowo wzywałem Twojej pomocy? Czemu w niebezpieczeństwach instynktownie chroniłem się pod Twój płaszcz macierzyński? Tak, ona jest matką. Zrodziła mnie do życia łaski i w troskliwości matczynej zawsze ma mnie w swej pieczy. Nie jest to jakieś moje przypuszczenie, tylko jakaś nadzieja lub dziecięce marzenie. Nie. Ona mnie kocha. Mnie, swoje dziecię. Tak jak nigdy Matka Ziemska nie kochała. Lubi pobudzać mnie do pieszczot. Uśmiecha się do mnie, przyciska mnie do serca, mówi do mnie i pieści mnie. O jakąż rozkosz, jaki urok znajduje matka we wpatrywaniu się w swoje dziecko. Jakże się cieszy, gdy ta mała istotka odpowiada uśmiechem na jej pieszczoty. Spędzałaby tak całe godziny, nie dając się prześcignąć w okazywaniu miłości. Zapomina o wszystkim, co ją otacza, nawet o swoich kłopotach. Tak jest pochłonięta miłością dla swego niemowlęcia. Tak usiłuje sprawić mu przyjemność. O Matko ukochana i błogosławiona, czyż to nie obraz tego, czym Ty jesteś dla mnie? Tak, pragnę odpowiedzieć wzajemnością na Twe pieszczoty, kochać Cię, przez Ciebie kochać Jezusa, zasłużyć na Twoją miłość, Twą czułą opiekę i zjednać sobie Twoje dobrodziejstwa. Powtarzaj mi często, że mnie kochasz. Mów mi o tym w chwilach roztargnienia i zmartwienia, abym nigdy nie zapomniał, że moje życie duchowe upływa na łonie Twej błogosławionej duszy. Prezentowane treści pochodzą z dzieła Moja matka autorstwa Józefa Schryversa. Książkę lub audiobook nabędziesz w księgarni na jej głowie kropka p l.